Bierzemy do rąk nasz modlitewnik, niech stąpi Duch Twój, Duchu Najświętszy, strona dwieście osiemdziesiąt pięć. Strona dwieście osiemdziesiąt pięć. Duchu Najświętszy, otwórz usta moje, bym godnie wielbił święte dzieła Twoje. Duchu Najświętszy, przyjdź do serca mego i uczyń sobie pomieszkanie z niego. Duchu Najświętszy, dawco siedmiu darów, oczyść me serce z grzechowych przywarów. Duchu Najświętszy, oświeć mnie nędznego i wolę uczyń skłonną do dobrego. Duchu Najświętszy, Twej ogniem miłości rozpal w mym sercu pragnienie świętości i spraw, by zawsze nim objęte całe Bogu wiecznemu oddawało chwałę. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu.
Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. Proszę, usiądźmy. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Idziemy w kolejne rozważ- rozważania na, na temat przygotowania nas do nowenny, uwolnienia nas od lęku, bo to Pan Bóg pokazuje przyczynę lęku, grzech. Od wczoraj szczegółowo omawiam poszczególne, moi drodzy, grzechy. Grzech pierworodny, grzech społeczny, moi drodzy, grzech cudzy i grzech indywidualny. Grzechy narodowe, czyli grzech społeczny, takie jak ludobójstwo, wyniszczenie czy uciemiężenie innego narodu, mszczą się na wszystkich członkach narodu ciemiężyciela. Widzimy, jako naród też jesteśmy wpisani w przestrzeń ciemiężycieli. Popatrząc na ziemię ruskie, Ukrainę, jeśli dokładnie historię znali, to wy nie wiecie, co to jest pal, co to jest kudak, co to są chłosty, co to jest wyrzynanie mężczyzn we wsi, Taki był okres historii, ale Polska nie dojrzała do Unii Trojga Narodów. Dojrzała do Unii z Litwą i jakby dwa odrębne twory były jednym ciałem. Za czasów powstań Chmielnickiego był, były takie idee i ze strony pruskiej, i, i polskiej, i ukraińskiej. Na przeszkodzie stanęło prawosławie. Biedny jest naród niemiecki, bo ludobójstwo kilkadziesiąt milionów ludzi mają na sumieniu, to wszystko idzie za nimi. Biedny jest naród rosyjski, bo oni mają w sobie ludobójstwo i ciemiężycielstwo. Niemcy mają to samo. Zabory, to co zrobiono z Polską, Prusy, Austria, Rosja. Dzisiaj już Austrii nie ma na mapie świata. Został gierdziołek, parę kilometrów, a ono sięgało prawie od Morza Czarnego, Morze Śródziemne, Wenecja, Niderlandy, Hiszpania, nie wiadomo gdzie to było. Jak się patrzy na Habsburgów, gdzie panowali. Filipiny. Więc grzechy narodowe, takie jak ludobójstwo, wyniszczenie <clears throat> czy uciemiężenie innego narodu mszczą się na wszystkich członkach narodu ciemiężyciela. Tatarzy przez wieki żyli z łupienia. Ile krzywd narobili na ziemiach polskich. Branki, łapanki, wywóz. To co, co im, jakie była konsekwencja tego? No to później Rosjanie wszystkich wywieźli z Krymu. Kiedyś to było potężne państwo, Chanat Krymski. Dzisiaj wspomnienie. Tu i ówdzie symboliczne gesty. To ma cały swój łańcuch konsekwencji. Jaki dramat narodowy mają biedni Czesi. Oni do dzisiaj płacą za husytyzm.
Podaję wam skrajne te różne przykłady. A ile zapłacą takie narody ciemiężycielskie jak Francja, Anglia, Holandia, Portugalia, Hiszpania, to są główne kolonie świata. Przed nimi dopiero przyjdzie krzyk uciemiężonych ludów, co ciąży, ciąży nad Serbami, co ciąży nad Chorwatami. Jak my wszystkie narody, dzieci, potrzebujemy uwolnienia. Co ciąży nad Szwedami. Szwedzi mają na sumieniu przez swoje wojny w siedemnastym wieku minimum jedną trzecią populacji Europy. Na skutek wojen i chorób. To się przyjmuje taką minimalną stratę europejską. W tym tempie jak pójdzie, to islamici najszybciej przejmą Szwecję. Ta wina narodowa powoduje lęk w całym narodzie. Za chwilkę wkładam kij do mrowiska. Jak myślicie, powstanie warszawskie to na jakim gruncie wybuchło? Przed drugą wojną światową w Warszawie było dziesięć tysięcy prostytutek. Krew niewinna dzieci nienarodzonych lała się rzeką. Czytajcie książki przedwojenne uwolnionych kobiet. Co, co wszystko promowała Warszawa. Innym rodzajem grzechu, mówi Pan Jezus, są grzechy cudze. Grzech cudzy to jest urodzony przeze mnie, bo ja byłem źródłem grzechu Pana Łukasza. Jego grzech pracuje nie tylko na jego konto, ale i na moje.
Przypominam przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Ojcze Abrahamie, to wyślij kogoś tam do moich braci, żeby ich przestrzec. On to robił z, z pozycji lęku grzechu cudzego, bo dokładnie wiedział, jak popsuł braci i co się stanie, jak oni przyjdą do piekła. Jego pozycja będzie o wiele gorsza od tej, w której błagał o pomoc, a miał czterech braci. Taką sytuację teologicznie nazywam w czyśćcu czy w piekle bulbul tonę. Innym rodzajem grzechu są grzechy cudze, które powstają poprzez zgorszenia. Te grzechy nie tylko powodują złe skutki w samych grzeszących, ale obciążają lękiem dusze ludzkie, którzy, dusze ludzi, którzy wywołali zgorszenia i swoim złym przykładem byli przyczyną grzechu innych ludzi. Biedna Francja. Ona przez tylu, przez tyle wieków psuła Europę, jeśli idzie o grzechy szóstego przykazania. Dopiero Francja zapłaci. Jak ile brudnych ksiąg, książek, dzieci. To są przerażające rzeczy, co było w historii biednej Francji. Umarł trzysta lat temu, ale jego książki drukują dzisiaj. Wina idzie na autora, wina idzie na naród. Lękiem ogarniany jest cały naród. Ten rodzaj grzechu, grzechy cudze, ma bardzo szerokie skutki i pokuta za niego, słuchać uważnie, bywa nakładana aż do końca świata. Na podstawie Marisimy przedstawiałem wam, po ile dusze ludzi tysięcy lat tam siedzą. Dałem obraz kapłana, który po tysiąc pięćset lat dopiero wyszedł. W Czyśćcu się znalazł w pięćsetnym roku po Chrystusie. Główna kara on miał za to, że nie błogosławił, bo nie wierzył w znak krzyża jako kapłan.
Za grzechy cudze, posłuchajcie uważnie, kara nakładana jest do końca świata. Tu chodzi o czyściec, nie? Bo on tam siedzi, ale jego grzech, zgorszenie dalej produkuje. Wszystkie obrazy gołych niewiast malarzy. Wszystkie gorszące znaki kupujecie. Wszystkie utwory muzyczne. Czy nasza pani organistka wie, że Mozart był masonem? Że pisał utwory na, czas, na, na cześć masonerii diabła? Jak myślicie, czy biskup Krasicki za Mona, Mona, Moha, Mona, Moha, uciekłem. Mona, Monachomachia za te wszystkie kpiarskie bajki, czy on jeszcze wyszedł z czyśćca? Jak to jest cały czas wznawiane i cały czas się gorszy ludzi? Czy Staszic ksiądz wyszedł jedno dzisiaj z czyśćca? Czy Hugo Kołłątaj? Dzieci to są takie przerażające przestrzenie. Dziś, kiedy wiemy, jaka jest cena za to, to jest to przerażające. O dzisiaj uważajmy, bo powiedzmy dotąd nie mieliśmy, nie mieliśmy wiedzy, ale teraz mamy wiedzę. Więc Pan Jezus, Bóg Ojciec mówi, te grzechy nie tylko powodują zgorszenia, ale pokuta za nie bywa nakładana aż do końca świata, bo czyściec jest pokutą. My tu na ziemi możemy podjąć dzieło pokuty, by tam nie przeżywać tego dramatu. Pokuta do końca świata. Taki król francuski Ludwik piętnasty, szesnasty, kiedy mieli matrysę, biedna Marysia Polska, co tam przeżywa Leszczyńska, co ona przeżywała piekła we Francji, On kochał. Bardzo, jak zachorowała, to się modlił, żeby Bóg uzdrowił, wybuduje świątynię. I obiecał, że wybuduje świątynię i porzuci matrysę. Nie dotrzymał słowa, świątynię wybudował, ale lewizm nie powtórzył. Więc on będzie w czyśćcu do końca świata. Jakie tam nasza rodaczka miała piekło. A cała Francja go nazywała Król Słońce, Bóg. I jednak już na tym świecie człowiek, który stał się powodem zgorszenia, cierpi z powodu lęku. Bo każdy grzech rodzi lęk, ale zgorszenie ogromne, którego przyczyny nie może pojąć i leczy się wszelkimi środkami ludzkimi, począwszy od psychologów, kończąc na czarnoksiężnikach. Panie Gerdzie, dwadzieścia lat temu, bo miałem dane z Niemiec, dwadzieścia lat temu, w Niemczech było więcej psychologów i czarnoksiężników niż duchownych kapłanów. Dwadzieścia kilka tysięcy zarejestrowanych, czyli przyjmujących klientów, wydających świstek z podatkiem. Dwadzieścia kilka tysięcy zarejestrowanych, a ilu niezarejestrowanych? Więc Bóg Ojciec mówi bardzo konkretnie. Jednak już na tym świecie człowiek, który stał się powodem zgorszenia, cierpi z powodu lęku, którego przyczyny nie może pojąć i leczy się wszelkimi ludzkimi środkami, począwszy od psychologów, kończąc na czarnoksiężnikach. Nic to jednak nie daje. Trułem wam. Żaden psycholog wam nie pomoże. Narazi was na koszta, a później na choroby lekowe, bo was dobijają psychotropami bez przerwy. Nic to jednak nie daje, a niepokój spowodowany wielką w skutkach grzechową raną przeraża duszę od rana do nocy.
Ludzie ci, często nie znając powodu swojego lęku, uciekają przed nim w świat używek i grzesznych uciech aż do tragicznego końca. Tu wymieniam, tu Bogu chodzi o powieszenie się, samobójstwo. Pozostaje jeszcze kwestia grzechu osobistego. Mieliśmy pierworodny, społeczny, narodowy, cudzy, teraz grzech osobisty. To indywidualne zranienia duszy, które mogą powstać w niej również na pośredni skutek grzechu cudzego. Że i grzech cudzy też może później w nas rodzić grzech osobisty. Jeśli człowiek dozna krzywdy, grzech ten, aczkolwiek niewłasny, pozostawia w nim lęk z powodu utraty pierwszej niewinności. Grzechy nieczyste, gwałty, molestowania. W ten sposób powstaje rana niezawiniona, ale powoduje pośrednio złe relacje ludzkie w przyszłości. Bo ktoś cię rozkręcił w czystości, ty masz później problemy. Ktoś cię rozpił, namawiał, łamał zasady do palenia, do picia, a to się później przeradza już w osobiste, w osobistą decyzję, w osobisty grzech. Ten rodzaj grzechu jednak jest najlepiej usunąć, usuwając grzech ze swojego życia i ze swojej duszy poprzez spowiedź świętą. Ponadto powstałe w wyniku grzechu rany są uzdrawiane przez łaskę uświęcającą duszę. Łaskę uświęcającą dostajemy przez sakrament spowiedzi, a później ją rozwijamy poprzez mszę świętą i komunię świętą. Nastały teraz czasy, że dzieci będziemy dziczeć.
Bo nawet ta resztka gorliwa nie może być dziś karmiona Zbawicielem. Wiecie, jak teraz szybko rośnie konto piekła? Ponadto powstałe w wyniku grzechu rany są uzdrawiane przez łaskę uświęcającą w duszy, a więc bezpośrednio przez Ducha Świętego, bo łaska uświęcająca to jest obecność Ducha Świętego w człowieku, który sam będąc osobą miłością wypełnia duszę i wszystkie jej rany miłością. I ta nowenna, którą Bóg nas uczył będzie i przygotowuje, ma nas uzdrowić w Duchu Świętym. Ta nowenna ma nas uzdrowić w Duchu Świętym. Do każdego wieczernika, niech to Pani Jadka już wprowadza, obok nowenny do Ducha Świętego, będziemy prowadzili nowennę uzdrawiania w Duchu Świętym. Będę tutaj milczał pięć minut, uczył was, żebyście przyjeżdżając na wieczernik dostępowali ogromnej łaski. Wieczernik będzie tym wydarzeniem wieczernika jerozolimskiego. Wiecie, jak mi Bóg, Duch Święty dał myśl. Co każdy wieczernik będę was przygotowywał do takiego nabożeństwa uzdrowienia w Duchu Świętym. Zobaczcie, jak Bóg nas prowadzi. Powyczyszczał z wszystkich niepotrzebnych rzeczy wieczernik, a na to miejsce daje coś wspaniałego. Pozostaje jednak kwestia świadomego przyjmowania tej łaski przez duszę. Bo dobrze wiecie, jak wyglądało nasze życie wiary, świadomość mszy świętej przy przyjmowaniu Komunii Świętej.
Otworzyłeś dziubek, no i nic więcej. Leciałeś, uśmiechałeś się, gadałeś, żadnej modlitwy. Teraz, kiedy wybito już z przestrzeni formacyjnej książeczka do modlitwy, bo tego nikt nie przynosi, bo wszyscy, rozumiecie, nikt nie wczytuje się w urzędowe teksty ładne modlitwy po Komunii Świętej, czy przygotowanie do Komunii Świętej. No to jeśli nie ma świadomości, to co my dostaniemy? Więc to Bóg tu porusza. Pozostaje jednak kwestia świadomego przyjmowania tej łaski przez duszę. I temu właśnie służą te orędzia. Jak napiszemy wstęp i przygotujemy, bo to już jeszcze tydzień, góra dwa, dwudziesty dziewiąty tom, no to wtedy od razu wchodzę wam z tą broszurką, abyście mieli gotowy warsztat przed oczyma. I temu właśnie służą te orędzia. Pragnę nauczyć was wewnętrznego przyjmowania miłości, która ma moc uzdrowić wasze wszystkie grzechy, grzechowe rany. Nie musimy rozpamiętywać o tych ranach. Poprzez świętą spowiedź zostaje to wnętrze oczyszczone. Pozostaje więc tylko kwestia uleczenia ich. Czyli nowenna, trwanie w Duchu Świętym codziennie pięć minut i Bóg dopnie swego. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Też wam mówię Amen.
Zapłać.
Boże, dziękujemy Ci za to orędzie, za Twoją miłość do nas. Przychodzi Bóg i nas poucza. Mamy gotową katechezę.